Dzień dobry. W tym krótkim filmiku pokażę, w jaki sposób założyć konto na platformie Genially. Mamy tutaj stronę startową. Mamy napis Genially, różne napisy i teraz wybieramy albo ten przycisk Start Now, to jest za darmo, albo ten tutaj Sign Up. Obojętnie, czy przyciśniemy tutaj, czy tutaj, przejdziemy na stronę właśnie taką. Czyli mam tutaj takie hasło: stwórz swoje darmowe konto. I tutaj polecam logowanie się przez maila, czyli nie przez Google. Oczywiście jest to możliwe, ale kiedy logujemy się przez maila, to nie mamy potem jakichś wątpliwości, kiedy logujemy się na innym komputerze. Po prostu niepotrzebne są nam nasze ustawienia googlowskie. Także tutaj, w tym miejscu naciskam i zaczynam wypełniać prosty formularz. Full name, czyli imię i nazwisko. Potem wpisuję e-mail. Tak jak mówię, ja tutaj sobie wpiszę mój e-mail zupełnie nowy, taki, który po prostu istnieje. W tym miejscu stworzę swoje hasło, które ma mieć co najmniej sześć cyfr. sześć cyfr, sześć liter, jakichś znaków. Tutaj na dole ten pasek pokazuje, jak silne jest to hasło. Ja zostawię, zostanę przy takim. Muszę jeszcze nacisnąć tutaj, że zapoznałam się z regulaminem i klikam tutaj Sign Up. Ustawienia googlowskie pytają mnie, czy zachować to hasło. Ja z tego teraz nie skorzystam. Teraz wybieram, czym się zajmuję. Czy pracuję w korporacji, czy może po prostu w edukacji. Ja jestem z edukacji, klikam tutaj. I teraz wybieram, że jestem nauczycielem, chyba że jestem uczniem, to nacisnę tutaj, albo jakąś inną osobą pełniącą inną funkcję. Ja wybieram nauczyciela, czyli tę pierwszą opcję. I teraz system mnie pyta, w jakiej, w jakiej szkole uczę. Czy to jest średnia, czy wyższa. Ja wybiorę elementary school, czyli po prostu tę najniższą formę nauki, szkołę podstawową. I teraz mam all set to start, czyli wszystko zostało ustawione, żeby zaczynać. Zacznę zatem tutaj, klikając na ten przycisk start. I w tym momencie włączy mi się taki samouczek w języku angielskim. Mogę przycisnąć tutaj i zobaczyć, co oferuje, a mogę też z tego zrezygnować, nacisnąć ten tutaj przycisk No Thanks.
I w tym miejscu praktycznie jestem już w panelu. Wyświetla mi się natomiast taki żółty tutaj znaczek, taka, taki żółty pasek. I tutaj mam taką informację, ups, yy, wygląda na to, że nie zweryfikowałeś swoje konta, czy swojego konta. Czyli jedyna rzecz, którą muszę teraz zrobić, to po prostu zalogować się na maila, na tego maila, na którego założyłam to konto i tam przycisnąć weryfikuj, zweryfikuj moje konto. Ten żółty pasek musi zniknąć. On wtedy zniknie, kiedy zweryfikuje, zweryfikujemy to konto. Jeśli tego nie zrobimy, to będzie nam tutaj cały czas widniał ten pasek i przeszkadzał w wykonywaniu różnych czynności, bo niektóre rzeczy wtedy są po prostu mniej funkcjonalne, zablokowane. Dlatego polecam zweryfikowanie tego adresu i możemy zaczynać swoją przygodę w Genially. Dziękuję.